Witold Walawender.
Panie Przewodniczący, Państwo Wiceprezydenci, Wysoka Rado. Panie Prezydencie, w W P F-ie mamy zapisany w punkcie budowa zespołu szkół muzycznych numer dwa, ulica Jana Trzeciego Sobieskiego piętnaście, etap trzeci, poprawa infrastruktury edukacyjnej miasta. Na dwa tysiące dwudziesty piąty rok sto siedemdziesiąt tysięcy. Czy my jesteśmy w stanie, żeby je wykorzystać, czy też będziemy się martwić i przesuwać, jeżeli chodzi o remont tej szkoły na kolejne lata? A pytam dlatego, że doskonale Państwo znamy sukcesy wszystkich szkół artystycznych naszego miasta i jak są potrzebne, jeżeli chodzi o edukację w tym zakresie. Dlatego chciałbym zapytać, czy, czy ten etap trzeci został zakończony i rozpocznie się już oczekiwana inwestycja, jaka jest poprawa budynku zespołu szkół muzycznych, czy po prostu jeszcze trzeba poczekać na przykład na zewnętrzne środki. I podpowiadam, gdzieś tam doszły do mnie słuchy, że w programie Feniks jest właśnie rewitalizacja szkół artystycznych i jest możliwość pozyskania zewnętrznych środków, na które pewnie liczymy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, pan prezydent.
Dziękuję bardzo. Odpowiadając panu radnemu, chciałem powiedzieć wyraźnie, że byliśmy w delegacji z panią prezydent, u pani minister w trzech sprawach, w tym jedna z nich to jest możliwość pozyskania środków na kompleksowy remont szkoły artystycznej i rzeczywiście teraz analizujemy to może to źródło, które, o którym mówimy, bo wtedy moglibyśmy zrobić coś więcej. Nie ukrywam, że nam na tym zależy i w ślad za tym będziemy podejmować decyzję. I tu również pewnie ta, to rozstrzygnie się na przełomie trzeciego i czwartego kwartału, kiedy to budżet ministerstwa troszeczkę będzie więcej znany, bo dziś, jak wiecie, priorytetem jest jednak odbudowa szkół na, na terenach popowodziowych, ale już wiemy, że nie w pełni ta kwota zostanie wykorzystana, więc jest szansa, że, że i coś nam wpadnie.
Dziękuję, pan radny Witold Walawender.
Panie Przewodniczący, Państwo Wiceprezydenci, Panie Prezydencie, Wysoka Rado. Ten projekt uchwały, a dokładnie dział osiemset jeden Oświata i Wychowanie zmniejszenia pokazuje, jak warto z, ze zrozumieniem czytać projekty uchwał. Właśnie to, to co, o czym mówili kolega, koledzy radni, zmniejszenie to nie znaczy rezygnacja z inwestycji. Tutaj jest mowa o zespole szkolno-przedszkolnym numer pięć przy ulicy Pelczara trzy, tak samo przy, o, przy ósmym liceum. Tam, szanowni państwo, przetarg został rozstrzygnięty. Jesteśmy na etapie przekazania terenu budowy wykonawcom, którzy ten przetarg wygrali. Boiska sportowe, które nie muszę tutaj nikomu tłumaczyć, są potrzebne przy tych placówkach, osiedlach dla mieszkańców, dla całego miasta, będą realizowane. Dlatego czasami uczulam, że zapis zmniejszenia to nie znaczy rezygnacja.
I przeniesienie to też nie znaczy rezygnacja. Żebyśmy sobie zawsze zapamiętali, raz na zawsze nawet zapamiętali, że przeniesienie, zmniejszenie to nie znaczy rezygnacja. Tak jest przy stadionach, tak jest przy wszystkich inwestycjach.
Dziękuję. Pan Witold Walawender.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Państwo Wiceprezydenci, Wysoka Rado. Ja mam trzy kwestie. Pierwszą to może zacznę od informacji. Kościół pod wezwaniem świętego Wojciecha i świętego Marcina, tak zwana Fara, prosiła mnie, żebym wszystkich Państwa poinformował, że jutro dla uczczenia pamięci prezydenta Tadeusza Ferenca odbędzie się msza o godzinie dziewiętnastej, więc to czynię. Przekazuję informację. Druga sprawa, panie prezydencie, przez wiele lat, wiele lat pracy jako radny zwracało się wielu mieszkańców w sprawie edukacji, w sprawie Wielu mieszkańców zwracało się do mnie w sprawie edukacji, kultury, sportu, infrastruktury, ale po raz pierwszy zwrócili się do mnie, szanowni państwo, ornitolodzy. Ornitolodzy, którzy biją na alarm i serdecznie mnie proszą, żebym, żebym temat poruszył na sesji, więc to czynię. Ptaki masowo rozbijają się o ekrany. Nie wiem, nie umiałem odpowiedzieć, jakbyśmy mogli rozwiązać ten problem. Obiecałem, że poruszę ten temat na najbliższej sesji Rady Miasta. Podpowiadali, żeby może jakieś kropki, bo ustawa mówi, że na przykład tej zielonych krzewów, które gdzieś tam otaczają ekrany, nie możemy za dużo dawać, bo jest jakiś nowy przepis ustawowy, ale jakieś tam kropki czy co innego by pewnie pomogło, bo, no bo niestety takie jest życie, jeżeli chodzi o ptactwo. Podaję tylko pod rozwagę, panie prezydencie, nie, nie oczekuję odpowiedzi dzisiaj. Może gdzieś tam w przyszłości uda się rozwiązać ten problem. I trzeci podstawowy, najważniejszy, daleko idący problem. Panie prezydencie, szanowni państwo, mam pytanie, czy umiałby mi ktoś odpowiedzieć na to, jak to nazwać? Jak to nazwać, że wszyscy radni zgłaszają wniosek o lewoskręty, o prawoskręty, o sygnalizację, o drogę, jedną, drugą, trzecią żłobki. Ja też, a potem budżet na dwa tysiące dwudziesty piąty, dwa tysiące dwudziesty szósty, zapisujemy te zadania, inwestycje do budżetu, głosujemy przeciwko. Kto mi powie, jak nazwać ten precedens? Że na przykład radni X, Y, Z proszą, panie prezydencie, pan wpisuje, pięknie jest zapisana inwestycja jakaś w budżecie, potem ten radny jest przeciwny budżetowi, czyli de facto jest przeciwny tym inwestycjom. No ludzie, powiedzcie mi, jak nazwać ten aspekt. Bo ja nie umiem, pytałem się wszystkich, co można zrobić, żeby załóżmy zagłosować za tym, co radni chcą. I jeżeli są to zapisane inwestycje w budżecie, no to ja rozumiem, że budżet zostaje przyjęty jednogłośnie. No ludzie, no nie róbmy z ludzi mieszkańców, bo wszyscy chwalą, że ja zrobiłem to, tamto i tak dalej, ale czy zrobiłem tak naprawdę bijąc się w pierś? Jak głosowałem przeciwko budżetowi? No nie zrobiłem nic w tej sprawie. No ludzie. Proszę mi wytłumaczyć. Proszę?
Kto będzie głosował? Ja oczekuję na se- <laughs> ja oczekuję na sesji grudniowej, panie prezydencie, że wiele inwestycji oświatowych, kulturalnych, sportowych będzie zapisane, bo jest i radni jednogłośnie, panie prezydencie, dziękujemy. I ja to przypomnę wszystkim na sesji budżetowej. Proszę. Tak, wnioski Rady dopilnujemy, żeby były uwzględnione. I za budżetem głosujemy wszyscy.
Proponuję.
Wszystkie wnioski, panie prezydencie, zapiszemy w budżecie, sygnalizację, lewoskręt i głosujemy bez żadnych umów, bez żadnych ustaleń. Budżet na kolejny rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Anno Domini. Bardzo dziękuję.